Poczekaj.
Kamera gotowa?
Poczekaj, poczekaj.
Poczekaj.
Lepiej.
Naciskasz tam czerwony.
To już leci.
Leci. <laughs> Dobra. No to 3, 4. Edzio
Uwielbia góry, by nie podpaść do góry, latem plany na urlop układa. Żona jest zachwycona, nie wie, jaka jej żona, w duchu myśli, świetnie się składa. Żona jest zachwycona, nie wie, jaka jej żona, w duchu myśli, świetnie się składa. Puchar zamawia, przemyć łodkę żurawia i przez śluzy popłynąć wypada. I bo dobrze wiosłuje, ja fotografuję, jednym słowem świetnie się składa. I bo dobrze wiosłuje,
a ja fotografuję,
jednym słowem świetnie się składa. Komandorem swych ludzi też nas słynną przykróci, to ze Śląska zebrana gromada. Ebo z zazdroszczą, no i trochę się złoszczą, ale myślą, świetnie się składa. Ebo z piwą zazdroszczą, no i trochę się złoszczą, ale myślą, świetnie się składa. Edzio pan ma ukryty, bo lecą te nuty, a do grupy jak wyżej się skrada. Tym konikiem muzyka, setki piosenek w śpiewnikach i mam talent, świetnie się składa. Tym konikiem muzyka, setki piosenek w śpiewnikach i mam talent, świetnie się składa. Pożyczyli gitarę, zagrał piosenkę parę, akceptuje ten debiut gromada. Choć geriawik pijemy, bóle w kościach czujemy, a to doktor świetnie się składa. Choć geriawik pijemy, bóle w kościach czujemy, a to doktor świetnie się składa. I tak lata mijają, od lat razem pływają, i bo z tego wybitnie jest rada. Edzio pioski wyśpiewa, w grupie dobrze się miewa i nam wszystkim świetnie się składa. Edzio pioski wyśpiewa, w grupie dobrze się miewa i nam wszystkim świetnie się składa. Zdrowie nasze niesługa, młodość nie wróci druga, czas wybiegnie jeszcze wypada. Do kajaka podreptać, wiosłem lekko odepchać, wszak wagonik świetnie się składa. Do kajaka podreptać, wiosłem lekko odepchać, wszak wagonik świetnie się składa. I te piękną tysiące na zimowe miesiące, kiedy przyjdzie wnuków gromada.
Wtedy dziadek i babcia w ciepłych filcowych kapciach wspomni ten spływ, świetnie się składa. Wtedy dziadek i babcia w ciepłych słowach
kapciach Świetnie się składa.
Słowa Witold Krych, muzyka